Mamy połączenie z panem Markiem Chodorowskim, moi drodzy widzowie. Marku, witam cię, dzień dobry.
Witam, dzień dobry. Bardzo jest mi miło.
Właściwie powinienem powiedzieć, że dobry wieczór, bo u ciebie już jest późna noc, a ty prawdopodobnie u ciebie jest późny wieczór.
Tak.
Marku, połączyliśmy się, ponieważ rozmawialiśmy o tym, że został wystosowany przez i podpisany przez wiele środowisk polonijnych list skierowany do głównych osobistości w Polsce, pana prezydenta Andrzeja Dudy oraz pana premiera Donalda Tuska i wszystkich ważnych osobistości rządzących dzisiaj w Polsce. List, który, gdyby ująć go w dwóch słowach, a który czytałem przed chwileczką, mówi o tym, ażeby zachować umiar i rozsądek w tym, co dziś dzieje się w Europie. Marku, czytałeś ten list?
Czytałem, bardzo mi się podobał.
Jego treść nie jest zdawkowa, ona dokładnie nawołuje do tego, ażeby zachować umiar i rozsądek w tym, co dziś dzieje się, a powiem wprost, w nawoływaniu do eskalacji wydarzeń przedwojennych albo wojennych pomiędzy Rosją, Ukrainą, a Rosją i resztą Europy. Prawda?
No tak, to jest list, który przywołuje pewne reminiscencje historyczne, natomiast nieprawdopodobnie interesujący jest obecny kontekst, dlatego że no Polska, może nie tyle Polska, co trzecia RP, a dokładnie establishment trzeciej RP, jest w tej chwili przymuszany do zachowań dokładnie sprzecznych z polskim interesem i co więcej, do takich zachowań, które pozwolą albo staną się takim pretekstem do pokazywania Polaków jako ludzi nieodpowiedzialnych, żeby nie użyć słowa jako idiotów, bo już nawet niepożytecznych idiotów, czyli to zachowanie, w które bestia, czyli główny czynnik sprawczy, będzie próbował no, w jakiś sposób włączyć czy zaangażować w ten establishment trzeciej RP z Donaldem Tuskiem, z prezydentem Polski, z całą resztą. No ten program, kontakt tutaj z polskim interesem narodowym czy z polskim interesem politycznym jest zerowy, ale więcej, to coś, co będzie no, forsowała bestia, no, zagraża w tej chwili całemu światu i trzeba by omówić konkretne powody zachowań bestii. Czyli gdybym miał to scharakteryzować krótko, powiedziałbym tak. Z punktu widzenia bestii wojna jest pewna. Natomiast z punktu widzenia naszego nie ma żadnej przesłanki, ale to absolutnie żadnej, żeby w tej chwili do wojny doszło.
Mhm. Marku, wydaje się, że politycy są bardzo nierozsądni w tym, co wygłaszają z wielu trybun, między innymi marszałek Sejmu, pan Hołownia, no dość jednoznacznie wyraził się o tym, jak widzi dzisiaj stosunki z Rosją. Czy to jest tylko faux pas, lapsus, czy też plan?
No nie, to jest coś dużo więcej. To jest, ja użyłem takiego terminu z punktu widzenia bestii, czyli czynnika sprawczego, albo dokładniej tego czynnika, który zarządza Bidenem, prezydentem Stanów Zjednoczonych i zarządza jego administracją. Więc ponieważ ani Biden, ani ta administracja za dużo w tym wszystkim do powiedzenia nie mają, jeszcze mniej w tym wszystkim do powiedzenia ma ten establishment trzeciej RP, w tym Hołownia. W związku z tym oni przyjęli za pewnik, że ten scenariusz będzie realizowany. I teraz oni, w tym Hołownia, oni, czyli ten tak zwany establishment trzeciej RP, ale dla innych to jest agentura trzeciej RP, a dla jeszcze innych antypolska agentura, a dla jeszcze innych idioci. Ja wytłumaczę się ze słowa idioci, bo dzisiaj podesłał mi kolega taką dłuższą wypowiedź pana, który się nazywa Peter Hahn, i on podał taką informację na początku swojej wypowiedzi, że jego książka o obecnym zidioceniu klasy politycznej i wyraźnie mówi w wielu audycjach, że Niemcami i Europą rządzą idioci, no to Polską rządzą idioci do kwadratu albo do sześcianu. I napisał taką książkę pod tytułem Przeciwko zidioceniu i ideologiom. No i ustawił na równej jak gdyby płaszczyźnie ideologię i zidiocenie. I to jest to, co charakteryzuje ludzi takich jak Hołownia czy Tusk.
Może powiem tak, poziom zepsucia, jaki osiągnęła trzecia RP, jest już taki, że nie wszyscy ten poziom, ten stopień zidiocenia, jaki owładnął establishment polityczny trzeciej RP, nie wszyscy ten poziom zidiocenia nawet dostrzegają. Także zbliżamy się do punktu kulminacyjnego, w którym bestia jak gdyby no, będzie odarta już z pewnej zasłony, bo de facto 12 marca prawdopodobnie pojawi się na scenie wprost i to pojawienie się będzie w formie komunikatu, i to jest dopiero zagadka, komunikatu, jaki ukaże się po tej wizycie, czyli po tej wizycie funkcjonariuszy trzeciej RP w Waszyngtonie. I no, tutaj my mamy pełną świadomość, że przy redagowaniu komunikatu końcowego tak zwana polska strona prawdopodobnie nie będzie brała udziału i nie będzie miała zbyt wiele do powiedzenia.
To będzie komunikat jednostronny, twoim zdaniem?
Jeszcze gorzej, bo obawiam się, że pan Biden, prezydent Stanów Zjednoczonych i jego administracja też aż tak dużej roli w tym, <laughs> aż tak dużo, tak, nie będą mieli do powiedzenia.
Nie będą stroną.
Po prostu otrzymają tekst, który należało, który gdzieś tam zostanie ustalony i który należało będzie opublikować. Będzie bardzo ciekawe, co to będzie za tekst. Dlatego, że tak, tej stronie z trzeciej RP będzie, ja celowo nie używam słowa Polska, bo nie przechodzi mi to przez gardło. To jest trzecia RP, jakiś taki bardzo dziwny twór. I teraz tej stronie z trzeciej RP będzie zależało na tym, żeby ten komunikat był możliwie chaotyczny. Natomiast bestii, temu czynnikowi sprawczemu, będzie zależało na tym, żeby ten komunikat był możliwie daleko eskalujący napięcie. Więc tej drugiej stronie
Klarowny i ostry.
tak, ale żeby i stawiający pewną kropkę nad i. Więc im zależy na eskalacji napięcia. Mieli z tym do tej pory problem. Polska opinia publiczna kompletnie w tej chwili wydaje się niezorientowana w tym, na czym polega ta gra i no, na jak cienkiej linie w tej chwili balansujemy. Dlatego, że no, tej stronie, którą możemy uznać za najważniejszy czynnik sprawczy w historii, bardzo, bardzo zależy w tej chwili na eskalacji napięcia. No i znowu potrzebna byłaby szybka analiza powodów, dla których akurat teraz aż tak bardzo bestii, tym najważniejszym czynnikom sprawczym na Zachodzie, zależy na eskalacji napięcia. I powiem tak, No właśnie, ta data jest skorelowana z wydarzeniami na rynkach finansowych przede wszystkim i ta korelacja, czy też układanie tego projektu, co w którym momencie, co w którym miesiącu, no, ma już taki termin co najmniej wielomiesięczny.
No właśnie, dlaczego teraz?
Od wielu miesięcy powtarzało się to, że punktem kulminacyjnym mogą być okolice 11 marca. No i to w tej chwili się potwierdza, czyli że to będzie moment przełomowy. 11 marca kończy się taki program wspierania płynności w bankach. To się nazywa Bank Term Funding Program. I on się kończy, w związku z tym padła już zapowiedź prezesa Fedu, że spodziewa się upadłości niektórych banków, więc być może dojdzie do fuzji, przejęć, do takich ruchów na rynkach finansowych. Prawdopodobnie zaplanowane są też być może głębsze ruchy na scenie politycznej czy geopolitycznej i dla odwrócenia uwagi konieczne jest spiętrzenie napięcia konkretnie na wschodniej flance NATO i konkretnie w Polsce. Prawdopodobnie zależy reżyserom tego przedstawienia na takim sposobie prezentacji tego, co ma się zdarzyć, żeby móc obciążyć Polaków nieodpowiedzialnością i głupotą. No i prawdopodobnie ci Polacy, którzy mają być obciążeni brakiem odpowiedzialności i głupotą, no prawdopodobnie to tutaj w tym wypadku chodzi o establishment trzeciej RP, i oni się temu scenariuszowi poddają. Także pan Hołownia, czy też marszałek Hołownia, zabierając głos w taki sposób, w jaki zabiera, wchodzi w pewien od wielu miesięcy ustalany scenariusz. A ponieważ od wielu miesięcy był też przygotowywany scenariusz prowokacji organizowanej przez służby, o czym mówiłem, amerykańskie i polskie, na granicy wschodniej, to oni do tego scenariusza prawdopodobnie będą wracać, no bo w pewnym momencie poczują, że muszą w jakiś tam sposób zmobilizować polską opinię publiczną, czy też przechylić szalę w Polsce na rzecz poparcia dla wojny. I teraz jak oni chcą to zrobić? Ja poruszam się po Polsce, widzę te nastroje i tu nawet na milimetr Nikt się nie zbliżył do wojny i de facto polska opinia publiczna jak do tej pory kompletnie nie wie, co się dzieje.
No właśnie. Mhm.
Więc wszystko zależy od tego. Zatem tak, list, który wysłała Polonia zagraniczna, jest w punkt i jest mega grzeczny. Ton taki paternalistyczny, jaki tam uderza, czyli taki opiekuńczy i taki z pewną mądrością pod tytułem pomożemy wam, podpowiemy wam i tak dalej, i tak dalej. To jest dobry ton. Mówię w stosunku do funkcjonariuszy trzeciej RP. Natomiast tak naprawdę cała ta rozgrywka, myślę, że przywódcy Polonii to świetnie wiedzą, decyzja o tym, jak będzie brzmiał komunikat, zapadnie gdzie indziej, no i wszyscy się zastanawiają, jaki to będzie komunikat. I teraz po tym liście, tak,
Marku, co do listu mam do ciebie pytanie, bo wyczuwam, że ten list, zresztą ty to też mówiłeś w rozmowie przed nagraniem, że ten list jest skierowany nie tylko do tych, którzy są odbiorcami tego listu, czyli prezydenta, premiera i marszałków Senatu i Sejmu. Do kogo mógłby być jeszcze skierowany? Czy to jest list skierowany do polskiego narodu tak naprawdę?
to jest list w części skierowany do Polaków, czy do polskiego narodu, a w części jest skierowany do czynnika sprawczego, który tam jest nienazwany, czyli czynnik sprawczy, czyli bestia, ma w tej chwili jak gdyby dwa podmioty działania. Jeden, z którym wszystkie problemy z ich punktu widzenia są rozwiązane, czyli ten establishment zarządzający, czy też ta kadra kompradorska, no, nie wiem jak ich nazwać, ale ci z trzeciej RP o znanych nazwiskach. Natomiast druga część to jest naród i tutaj to jest czynnik, którego oni się boją, bo mają to kompletnie nieopanowane. W związku z tym z jednej strony będą eskalować napięcie, ale z drugiej kompletnie nie wiedzą, jak naród w obliczu czegoś takiego się zachowa. I prawdę powiedziawszy, na razie nie wyobrażam sobie takich socjotechnik, żeby z tego stanu świadomości i z tego stanu pewnego luzu, który jest w Polsce, żeby przeszli do masowej, udało im się przeprowadzić Polaków do masowej akceptacji dla wojny, bo moim zdaniem takiej akceptacji nie będzie. Bez względu na używane socjotechniki. A już zwłaszcza po tym, co wyprawiano od roku 2020, czyli w związku z tą gigantyczną, globalną operacją socjotechniczną. Widać, że czynnik sprawczy zarządzający Zachodem to wcale nie jest miś puchatek, to wcale nie jest miś do przytulania. To jest, <laughs> bym powiedział, coś, co przewyższa, jeżeli chodzi o gwałtowność, agresję i drapieżność Hitlera i Stalina razem wziętych. Więc jak gdyby tutaj no będziemy się przyglądali. Bardzo jestem ciekawy. Myślę, ciekawy jestem tego komunikatu wtorkowego, czy też środowego po tej wizycie. Jeżeli komunikatu nie będzie, byłoby to świadectwo kompletnej porażki bestii, to znaczy, że nie odważy się nawet sformułować komunikatu bełkotliwego, bo de facto jak gdyby nie ma ruchu, nie bardzo wie co robić i ta wizyta była po nic. Jeżeli sformułują komunikat bełkotliwy, w jakiś sposób odpowiadając na sugestie prawdopodobnie tych funkcjonariuszy trzeciej RP, wówczas ten komunikat bełkotliwy też będzie świadectwem ich słabości. Natomiast jeżeli nagle wyskoczą z komunikatem jakimś <laughs> bardziej jednoznacznym, no to tutaj się wysypują, bo ujawnią kompletny brak znaczenia Tuska, prezydenta trzeciej RP, całego tego establishmentu z Hołownią i Kosiniakiem Kamyszem i innymi swoimi pupilami, ujawnią ich zerowe znaczenie, no bo jeszcze niedawno Tusk publicznie w obecności czterech premierów powiedział, że Polska nie przewiduje udziału polskich żołnierzy w działaniach bezpośrednich na Ukrainie. No to jeżeli powiedziało się, to komunikat w 3 dni później ze Stanów Zjednoczonych nie może być inny. Także gdybym miał prognozować, to po raz kolejny jestem optymistą, czyli uważam, że żadnego komunikatu ostrego nie będzie i bestia po raz kolejny musi i zagryzie swoje łapki i schowa się. Nie będzie, tak?
Marku, a jaką rolę grają w tym wszystkim eskalujące od kilku tygodni protesty rolnicze w Polsce również? Czy one są tłem tylko, czy też to jest jakiś etap eskalacji tego, co bestia zamierza?
Ja powiem tak, ja popieram rolników i popieram każde działania spontaniczne i każde działania, które no, świadczą o tym, że polski naród się budzi. I teraz rolnicy mają autentyczne powody do protestu. I oczywiście, że pozwoliłem sobie w ostatniej audycji na takie naszej rozmowie, na takie przypuszczenie, że tam mogą być pewne działania służb, które nie są zadowolone z tego scenariusza eskalacji.
W samych protestach, w środku, tak?
W samych protestach, które nie są zadowolone z tego scenariusza eskalacji wojennej. Krótko mówiąc, tutaj może dochodzić do napięcia wewnątrz służb, które służą bestii.
Mhm.
Krótko mówiąc, nie wszyscy są fanami przygotowań do wojny. I to może oznaczać, ale to z kolei oznacza i dla bestii, i dla funkcjonariuszy trzeciej RP, że możliwe są niespodzianki. I teraz w pewnym momencie takie ruchy spontaniczne, czasami może nie do końca spontaniczne, ale takie ruchy mogą się zamienić w wybuch, w pewną erupcję społeczną i tego wybuchu może się okazać, że nie daje się już zatrzymać. Krótko mówiąc, w pewnym momencie ludzi ogarnia pasja. Zresztą to samo może się zdarzyć w Stanach Zjednoczonych. To znaczy, że wszyscy mają dość tej manipulacji i wszyscy mają dość tego kłamstwa.
Może.
Dlatego, że jeżeli o prezydencie Stanów Zjednoczonych mówi się już teraz wprost otwarcie, że jest to pacynka, żeby nie powiedzieć pajac, który kompletnie nic nie ma do powiedzenia i cała ta administracja w Waszyngtonie nie ma nic do powiedzenia, no to takiego upokorzenia Ameryka nie przeżywała nigdy. A w tej chwili mówi się o tym wprost.
No tak, nigdy.
Zbliżamy się do momentu, w którym muszą, że tak powiem, zawistować czy odkryć swoje karty komunikatem, no, który ujrzy światło dzienne w Polsce w środę. I bardzo jestem ciekawy, jaki to będzie komunikat.
Marku, zarysowałeś dwa możliwe scenariusze. Pierwszy taki, że ten list będzie dość konkretny i ostry i zdecydowany. Przepraszam, nie o list, a stanowisko. Natomiast drugie stanowisko może być takie, że
Czyli komunikat po takich pseudorozmowach, no bo te rozmowy nie mają znaczenia.
tak.
I nawet dodam, żeby telewidzowie nie próbowali wyłapywać z mowy ciała czegokolwiek i tak dalej, bo tutaj może coś się wypsnąć, wymknąć reżyserom tego spektaklu spod kontroli, ale generalnie ten cały spektakl w Waszyngtonie nie ma znaczenia. Znaczenie będzie tylko miało, czy do jakiego poziomu eskalacji napięcia, na jaki poziom się zdecydują i no, tu polska strona nie będzie miała w tej sprawie absolutnie nic do powiedzenia.
Jeśli wydarzy się scenariusz numer 1, czyli stanowisko ostre i dążące do eskalacji, jak przewidujesz, nie wiem, ten scenariusz za miesiąc, dwa?
Oj, to nie potrwa miesiące, dlatego że jeżeli bestia się zdecyduje na eskalację, wówczas zobaczy eskalację. Czyli ja nie chcę tego opisywać w szczegółach, ale bestia to zobaczy, to znaczy kompletnie przestanie kontrolować sytuację. I to jest to, czego oni się boją, dlatego że oni kontrolują tak zwane, w cudzysłowie, elity. Tak zawiesiłem się, bo nie chcę ich nazywać elitą.
Bo nie chcesz nazwać elitami.
Nie chcę ich nazwać elitami, z drugiej strony waham się przed, dlatego się powołałem na czołowego intelektualistę niemieckiego, czyli który ich nazywa idiotami. I powiem szczerze, ja też wolałbym ich nazwać idiotami. Natomiast budzenie się narodu będzie polegało na tym, że ludzie zauważą w nich kompletnych idiotów i to jeszcze idiotów mówię o tej klasie politycznej trzeciej RP, no, która działa dramatycznie antypolsko od 30 lat i efekty tego widać. To wszystko trzeba zatrzymać, odwrócić, uporządkować, ale no, do głosu dojdzie naród. I od momentu, w którym zidiocenie klasy politycznej zauważy naród, od tego momentu no, wydarzenia nie będą aż takie łatwe do kontrolowania. To tylko to tego jestem pewny.
Marku, zatem spotkajmy się dzień po, kiedy usłyszymy, jakie jest wspólne stanowisko, oczywiście w dużym cudzysłowie, wspólne stanowisko prezydenta, premiera i prezydenta Stanów Zjednoczonych. Spotkajmy się i omówmy to.
Bardzo chętnie i no, przyznam się, że mam taką zagadkę, ale nastawiony jestem na komunikat albo bełkotliwy, albo niezwykle łagodny, taki jakby nic się nie stało i ta wizyta jakby była kompletnie po nic.
A jednocześnie możliwy. Ja bardzo Ci dziękuję, Marku, za to, że chciałeś się ze mną połączyć mimo późnej pory w Polsce. Trzymaj się. Tymczasem.
<laughs> Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo.
Cześć.